Nic nie widzę. Nic nie widzę. Jestem w szczerym słońcu. W szczerym słońcu. Słuchajcie, do tych, co mnie oglądają, nie? To ja wam powiem, że my tworzymy nową ziemię. Teraz. Tutaj. Że jesteśmy wszystkim, nie? I wszystko jest tobą i mną, i ty to ja, i ja to ty, i wszystko jest kuźwa one. To kogo ty tam obwiniasz? Kogo ty tam obwiniasz? Musicie przestać, po prostu przestać stanąć w miejscu. Przestać, przestać, przestać powracać myślami gdzieś tam, co było, co było, co się stało, gdzie co zrobił, kto zrobił. Musicie przestać, po prostu się zatrzymać. Rozumiecie? Rozumiecie, że jak się nie zatrzymacie, to nic się nie zmieni? Każdy z was ma wolną wolę i może zacząć myśleć inaczej. Rozumiesz, co ja tam do ciebie mówię? You need to stop. Bo kreujemy cały czas te myśli, nie? Które w ogóle nie są nasze, ale że jesteśmy wszyscy połączeni i jesteśmy jednością, to dlatego wszyscy czujemy to samo, różne rzeczy czujemy i te myśli wszystkich krążą i wpadają wszędzie.
Rozumiecie? Że musicie się zatrzymać i przestać obwiniać wszystkich wokół i siebie i wybaczyć natychmiast sobie i wszystkim za wszystko? Czy ty rozumiesz, że zmieniamy nową rzeczywistość? Że w każdym jest, jakby to powiedzieć? Musicie zrozumieć, że ty nie jesteś odrębnym jakimś poza tą matrycą, że ciebie to nie dotyczy, że ty nie jesteś. Jesteś. Wszyscy jesteśmy. Jesteśmy w tym oceanie i po prostu musicie się zatrzymać. Rozumiecie? Po prostu you need to fucking stop. <laughs> Po prostu fucking stop. Tak to jest. Jak nie przestaniecie obwiniać wszystkich wokół, tylko nie siebie, to nie będzie dobrze. <laughs> This not going to happen. Mówię wam. Dlatego miłość to jest potęga. Dlatego trzeba wybaczać na bieżąco. Po prostu right now ty musisz forgive <laughs> wszystko na bieżąco. Rozumiecie? Że bez tego nie ruszycie? Że my jesteśmy odbiorcami? Po prostu receive. Tutaj wszędzie jest kuźwa energy, nie? I ty wcale nie jesteś poza nią. Jesteś kuźwa w tym oceanie, ja ci mówię. W oceanie emocji.
I macie obowiązek od dzisiaj, ja wam każę wręcz, obowiązek wybaczania. <laughs> Natychmiast. Wybaczania, bo tu nikt nigdy nie był winny niczego. Rozumiecie? Tutaj nic nigdy wam nikt nie zrobił. Ty musisz odpuścić jeden drugiemu. Ja dalej nic nie widzę, wiecie? Nic nie widzę. <laughs> Musicie wybaczać. Musicie odpuścić. Rozumiecie? Wszystkim. Naprawdę wszystko musicie odpuścić, wybaczyć, zresetować. Zero. Zero myśli. 0, 0, 0, 0. Musimy odwrócić ten wir, nie? Rozumiecie, dlaczego teraz wszyscy, kuźwa, system na głowie staje? Także, kochani moi, ja mówię do was, wy macie wybaczać na bieżąco. Macie wybaczać za wszystko, wszystkim, wszystko. Po prostu be this one. Bądź, po prostu bądź. Nie oceniaj, bo ludzie nie wiedzą, co się z nimi dzieje. Mówię ci, nie wiedzą. Po prostu nie są tego świadomi. I wszystkie rzeczy, co się wydarzają, jakieś duperele, krzywdy i wszystko, to jest po prostu utrata świadomości. Rozumiesz? Nic by się nie wydarzyło złego, żeby ludzie nie tracili świadomości. Rozumiesz? Bo wszystko jest Bogiem i ty jesteś boską istotą i wszystko tutaj jest boską istotą, świadomością i nic złego się nie dzieje.
Także, kochani, pięknego dnia dla Was życzę. Słońca me. Praca na forever. Wybaczać z sekundy na sekundę. Po prostu my tworzymy cały czas i musicie nauczyć się wybaczać wszystko. Wszyściutko. Otwierać serducha i zarażać miłością. Tak się tworzy nową ziemię, kochani moi. Także kocham Was, buziaczki, pięknego, słonecznego dnia.